Dzięki tej rzeczy już nigdy nie będziesz mieć źle dobranego podkładu. Ja jestem Karolina z Kopalni Zdrowia i jest ze mną Zuza z Ecolore.
Dzisiaj w części trzeciej naszej szkoły makijażu pokażemy Wam, jak z użyciem zestawów próbek dobrać sobie samodzielnie podkład w domu. Wybierz jeden z czterech dostępnych zestawów w naszej ofercie. Wykonaj demakijaż. Ustaw się w dobrze nasłonecznionym pomieszczeniu, a następnie na linii żuchwy wykonaj swatche. Podkład, który najlepiej stopił się z Twoją żuchwą i szyją, nałóż na wcześniej przygotowaną cerę. Po nałożeniu podkładu odczekaj chwilę. Wtedy będziesz mieć pewność, że jest dobrze dobrany. Staraj się dopasować podkład idealnie do skóry. Pamiętaj, że podkład powinien dawać efekt jednolitej cery. Dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy Was do kolejnych części Szkoły Makijażu.
Koniecznie zostawcie subskrypcję i napiszcie w komentarzu, co jeszcze chcielibyście się dowiedzieć na temat kosmetyków mineralnych. Pa!